Sesję mam teraz, no i panuje zaraza, ale to wszyscy wiecie. Nie za bardzo chciało mi się nagrywać ten filmik, nie znam się na tym i tak już człowiek ma, że jak mu coś nie wychodzi, to zamiast się uczyć, rezygnuje. Ale dzisiaj nie zrezygnuję. Marność widzę i się na to nie zgadzam. Nie zgadzam się na to, żeby mi piosenki z radia zabierali, żeby agresorka dostawała medal od państwa, żeby mi mówili, że nie mam prawa do swojego ciała, a co gorsza, żeby mówili, że wszyscy mamy całkowite prawo do Matki Ziemi. Przyzwyczailiśmy się do marności. Gorąco jest. W pogodzie i nastrojach za gorąco. Weź się tak nie denerwuj, mówi mi znajoma, a jak ja mam się nie denerwować, gdy reklamy piękno świata mi zasłaniają? Nic nie zdziałasz, no. Samej będzie mi ciężko, ale jak myślicie, czemu na dwunastego lutego jest poszerzona jezdnia i nie ma tam prawie wcale zieleni? Czemu pod postami Info Elbląg czytam komentarze, że susza nie istnieje, a tak w ogóle to komentujący jest mądry, a wszyscy inni ogłupieni? Czemu rozkład jazdy wygląda tak, a nie inaczej? Czemu nie ma edukacji ekologicznej, seksualnej czy też psychologicznej w szkołach? Czemu nie uczy się nas, jak rozmawiać? To my tworzymy społeczeństwo. Dokonujemy wyborów, które kierują światem, państwem, miastem. Elbląg to my. To ja, to moja terapeutka, to pani z Biedronki, to właścicielka restauracji, mieszkaniec i przyjezdny. Masz wpływ na to, gdzie żyjesz. Nawet gdy tego nie zauważasz. Możesz wybrać, czy jeździsz samochodem, czy też komunikacją miejską, czy może czasem tym, a czasem tym, bo świat przecież nie jest czarno-biały. Masz wpływ na wybory samorządowe i państwowe. Masz wpływ na to, jak wygląda miasto, na to, czy pokażesz swoje zainteresowanie wydarzeniami kulturalnymi, żeby ktoś mógł je dla ciebie zorganizować. Albo na to, żebyś ty sam napisał list do spółdzielni albo do prezydenta, że coś ci się nie podoba, że na przykład zbyt często koszą trawę wokół twojego bloku. Żyj, bierz czynny udział w życiu. Kto ma ci urządzić miasto, jak nie ty? Tu jest Elbląg i tu możesz żyć. Tylko żyj.